Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy fenomenalny i bardzo niedoceniony grunge'owy kawałek pod tytułem Ugly Sunday. Akordy, jakie potrzebujemy do utworu: E duże, Fis duże, G duże, A duże i H duże. Utwór dzielimy sobie na trzy części. Zwrotka, przerywnik i po tym przerywniku jest taki bridge instrumentalny. I zaczynamy sobie. Zwroteczka, mamy akord Fis i gramy go sobie na dół, łapiemy i do góry, czyli... I to w pierwszej części gramy sobie dwanaście razy, później mamy akordzik E, całe bicie, H, dwa razy całe bicie i później mamy cztery razy znowu Fis.
I feel your blood run cold and it's a rainy Sunday morning. I count a million miles I'm drifting from here to hell today.
Drugą częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to ten przerywnik, czyli mamy A, całe bicie, H i dwa razy Fis. I ten motyw powtarzamy sobie dwa razy i Fis.
It'll take a hard rain to wash your days away. Still I wish there was a reason left to stay.
Ostatnią częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to ten bridge po tym przerywniku. I mamy H, A i dwa razy E. I znowu H, A i E. G, A i dwa razy H, G, A i dwa razy H. I to byłoby na tyle. Prosty kawałek, ale mega fantastyczny. Każdemu polecam posłuchać. Jeśli ktoś jest fanem grunge'u właśnie Nirvana, Pearl Jam i tak dalej, to polecam ten utwór, żebyście sobie posłuchali. W ogóle całą tą płytkę jest fenomenalna. Mark tam po prostu odwalił mistrzostwo wszechświata. E, no i to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja wam się spodoba. Na razie trzymajcie się, miłego dnia.